Kurczę. Okej, dobra, tutaj się dzieje więcej.
Ja wam pokażę, moi drodzy, bo Piotrek Korczarowski chyba jedzie na S O R. On teraz jest tam. Nie wiem, czy to widać. Ale chyba jedzie na S O R. Jasiu, skomentuj, bo on chyba jedzie na S O R właśnie.
E, no moim zdaniem chyba musiał sam się uderzyć, no bo ja przecież nie umiem tak mocno bić. Chyba się uderzył o krzesło, którym próbował mnie zaatakować.
No ale jak to, jak to było, że krzesło?
No nie wiem, no złapał krzesło i chyba się walnął o krzesło. Tak.
Bo tam dwa razy na siebie ruszaliście, nie?
No, możliwe, nie wiem, no chaos był, no.
Dobra, ale ty tak mówisz, że go nie uderzyłeś, żeby nie mieć przypału, czy naprawdę go nie uderzyłeś?
No, broniłem się, jak mnie tam próbował atakować, no to się broniłem, no. Starałem się go nie uderzyć, ale kto tam wie, no.
Ja zaraz się, przejdziemy zaraz do...
Trzeba sprawdzić kamery, no. Moim zdaniem go nie uderzyłem, ale no, na pewno nie tak, żeby miał takie limo, no.
Przejdziemy zaraz... Okej, zaraz przejdziemy do wywiadu, tylko chcę zobaczyć, czy Piotrek serio, serio pojedzie yy, na S O R. Mam nadzieję, że...
Na S O R, no polecam, no. Ja też jestem ranny, mam tutaj...
To zaraz pokażę. Zaraz... No dobra, Jasiu, jakieś zadrapanie, no proszę cię. Proszę cię, Jasiu.
Nie, ja muszę na S O R jechać chyba.
No dobra, ale skąd się zaczęła ta, ten konflikt wasz? Taki mocny dzisiaj.
Nie no, on się zaczął już w, na poprzedniej gali, no, kiedy mnie zaprosili, żeby z nim porozmawiać, więc powiedziałem mu, co o nim myślę, więc mnie zablokował na Twitterze.
Już, już teraz przejdziemy już do...
Tak.
Tylko cofnę. Tutaj zooma. Eee, już, już, już. Zrobimy tak, żeby było dobrze. Przestań tak robić do tego mikrofonu. Jasiu, kurwa. Bez y, tych.
Rękoczynów, tak.
Rękoczynów. To chodź. Musimy iść szybko.
No.
Chodź, idź pierwszy. Ja będę...
A ten go podjudza, zobaczcie, mówi idź do Korczarowskiego. O, mocno.
Bez, bez. Ja żadnych rękoczynów.
Kto tu jest?
Co? Chciałem zapytać Piotra, czy u niego wszystko okej, czy nic mu się nie stało, bo się martwię. No ładnie, ładnie. Ale Piotrek, wszystko w porządku? Nic się nie stało?
Nie, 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 panowie, błagam.
Dobra, nie, nie.
Bez rękoczynów, bez rękoczynów.
Dobra, idź.
Ale co, co ci się stało?
Prosiłem.
Nie, dobra, ale ty musisz być taką gnidą, stary, bo do tej walki nie dojdzie.
Prosiłem. Ale prosiłem.
Ale wiesz, ale wiesz, że do tej walki nie dojdzie.
Ale ja proszę, żeby nie było, żeby nie było.
Zawsze musisz, zawsze musisz być taką gnidą, zawsze musisz, zawsze musisz być taką gnidą.
Ja prosiłem. Dobra, to zapytam tylko Piotra. Ja tylko Piotrek, Piotrek.
Ale wszystko w porządku?
No, przyprowadził antyfakty kapelę specjalnie do Korczarowskiego. Idzie z kamerą i liczy, że się uderzą.
Nie, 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 co?
Mogę, mogę zapytać? Mogę zapytać, co się stało?
Yy, to dopiero wyjdzie na powtórce, bo ja prawdopodobnie
I ten, mogę zapytać, co się stało?
tym standem dostałem, ale to trzeba będzie zobaczyć, bo kamera miała. No, przewróciło się, przewróciło się całe ym, ta dekoracja, która jest, wiesz, na metalowych rurach dosyć ciężkich.
Kurczę, no żeby tego serio, żeby do tej walki... Okej.
Ale, ale mimo wszystko to nie chodzi o to. Zniszczył mi garnitur, wiesz, ubrałem się jak człowiek, przyszedłem do ludzi. Puścili zwierzę pośród ludzi, no to, to wiesz, to dlatego ja mówię, nie ma, nie ma takiej opcji, no.
Tańcula musi oddać za garnitur, no akurat.
Yy,
Ej, no dobra, ale oni walczą, a zobaczcie, Paramaxil się nim opiekuje. Yy... Ładnie ze strony Paramaxila, no bo chcę, żeby do tej walki doszło, ale ogólnie powinna federacja rozkminić, czy Paramaxilowi nie dać kogoś innego, a yy, czy nie wykorzystać yy, tego wszystkiego i po prostu nie zorganizować w, w tym styczniu tej walki Korczarowski Kapela. No to by bardziej chyba yy, rozgrzało. Tak mi się wydaje, no pewnie będą próbować, no też nie są debilami. Ale no myślę, wydaje, że Korczarowski by mógł tak plus pięćdziesiąt procent.
Tańcula musi, Arek Tańcula musi oddać za garnitur.
ale wiesz, ale to naprawdę nie chodzi oddać, nie oddać, nie chodzi o pieniądze.
Albo więcej, nie wiem.
Po prostu wiesz, patrz, przed chwilą był tu Jaga, z którym się... Stoi Paramaxil, jakby...
Norma, że normalnie, że normalnie.
Jasia, no bo tylko ja, ja mogę ruchać Piotra. <laughs> Nie, wyprowadźcie, bo ja, to ja będę ruchał Piotra. Ja, wy wyprowadźcie stąd Jasia, bo to kurwa... Nie, ale, ale, ale to jest właśnie różnica między ludźmi i zwierzętami.
Że się potrafią zachować, tak?
Że my możemy się, wiesz, możemy sobie powrzucać, możemy się, wiesz, trochę, ale...
Sobie się podotykać.
Ale...
Jezus.
<laughs> Przestań, na razie tylko Jaga może mnie dotykać.
Dobrze, ale Piotr, Piotrek, powiedz mi, jak teraz na to patrzysz, to trochę żałujesz, że wszedłeś do tego świata, bo tego się nie spodziewałeś, co?
Nie, no... Wiesz co, nie tyle żałuję, co po prostu ja chcę ten świat troszkę zmienić, dlatego że dużo ludzi mi pisało, że właśnie fajnie, że tu jestem, bo wprowadzam trochę jakiejś innej jakości niż tego, co było. Ale jednocześnie Marek Jówko, który był tu przed chwilą, znamy się z Twittera, bardzo, wiesz, daleko mówi...
No to na pewno.
Tak, tak, z Tindera.
Ale ze strony Paramaxila miło, no. Opiekuje się tym Korczarowskim, bo to w ogóle, wiecie, nikt go nawet nie wytarł, tego Korczarowskiego. No ktoś by mu mógł dać jakiś papier z, z mokry, żeby się wytarł tutaj tą szyję.
Tak, ci dam. Mówi tak, że Piotrek, że wiesz, że tutaj y, niepotrzebnie, że po co, że tego rzucasz jakimiś tekstami. Ja zawsze taki byłem, że
Nie, faktycznie, on musiał się o jakąś rurę uderzyć, bo nawet tutaj ma spuchnięte.
co innego jest przeciwnik, tak jak na przykład, nie wiem, z Jagą był autentyczny konflikt, ale, yy, ale mimo wszystko mieliśmy jakąś dozę szacunku do siebie. Nie, przecież tak, był, właśnie było w porządku, ale mówię, Paramaxil sobie bekę kręci, ale w porządku, jakby nieważne.
Nie, tam był duży szacunek.
Yy, człowiek.
Przekracza granicę, ale ze smakiem.
Człowiek, bo to jest, wiesz, no to jest, to jest jednak show. Natomiast Ten gość, który, żeby zwrócić na siebie uwagę, przychodzi, jeszcze przed wejściem na konferencję, oblewał nam z jakimiś glutami z tych pistolecików, które mu ochrona zabrała.
Jeszcze przed.
Jeszcze przed, dlatego ja wchodziłem, miałem taki ręcznik papierowy, bo już wtedy mi zniszczył gar... Ja wchodzę, wiesz, na konferencję się pokazać, a od razu mam zniszczony garnitur. Potem y, te kremówki, potem jakiś... On myśli, że to jest śmieszne. To jest żenujące, bo właśnie on nie ma nic innego, żeby zwrócić na siebie uwagę. I w ogóle ja uważam, że to pokazuje mentalność lewicy. Że oni muszą krzyczeć, niszczyć, żeby być zauważonymi, bo nie mają w starciu merytorycznym nic do zaoferowania.
Żeby być zauważeni.
On obraża i tak dalej. Mnie to przypomina te, tych gości z ostatniego pokolenia, którzy za granicą gdzieś tam y, wchodzą do Luwru i niszczą obrazy na przykład, nie? To jest, to jest patologia.
Akt desperacji.
Dlatego, dlatego ja nie cofam żadnych ze, z, słów, które tutaj wypowiedziałem. Dla mnie to jest zwierzę, które powinno być trzymane w klatce. Ludzie się tak nie zachowują, bo y, ja nawet po swojej ostatniej walce powiedziałem. Fajnie, że, że tutaj sobie y, walczymy, sparujemy i tak dalej, ale jednak to jest, to jest tylko zabawa, nie? To jest męski sport, to jest zabawa, możemy się ponawalać w klatce, ale jest sędzia, są jakieś zasady. A nie taka patologia,
A, czyli on by... Nie, bo, bo ja tak kurczę trochę czytam czat.
gdzie, gdzie powiedziałem. Fajnie, że, że tutaj sobie y, walczymy, sparujemy i tak dalej, ale jednak to jest, to jest tylko zabawa, nie? To jest męski sport, to jest zabawa, możemy się ponawalać w klatce,
Okej, bo myślałem, że on mówi a propos tego kapeli.
ale jest sędzia, są jakieś zasady. A nie taka patologia, gdzie, gdzie wiesz, gdzie jeszcze mnie złapali od razu ochroniarze, bo ja im powiedziałem, zabierzcie go.
No dobra.
A on mógł atakować.
Yy, tak, wiesz, zabierzcie go, bo mu przywalę. I, i oni mieli te dziesięć sekund na, na podjęcie decyzji. I jak ja się na niego zebrałem, to wiesz, oni mnie zatrzymali, a jego nie. On sobie stał i wiesz, i dlatego te wszystkie stędy poleciały i tak dalej. No to wiesz, dla mnie nieakceptowalne. O.
Piotrek powiedział.
Korci zapomina, że trzymał krzesło i czekał. No, chodzi o to, że ten moment feralny